Radni z Działdowa mieli pracowity czwartek. Obradowali na dwóch sesjach. Pierwsza rozpoczęła się o godzinie 8:30 i zakończyła w południe wręczeniem legitymacji członkom Rady.
Panie radny Remiszewski, wręczam panu legitymację radnego i przewodniczącego Rady Miasta Działdowa. Proszę bardzo.
Samorządowcy w niespełna godzinę przenieśli się do siedziby Działdowskiej Agencji Rozwoju. Tu odbyła się uroczysta sesja Rady Gminy Działdowo i Rady Miasta Działdowo z okazji 25-lecia samorządu terytorialnego. Aula została wypełniona do ostatniego miejsca.
Wybory z 1989 roku, o których wspomniałem, nie były w pełni wolne. W związku z tym to były właśnie pierwsze wolne wybory w Polsce, wybory samorządowe. Był to początek faktycznej decentralizacji państwa i władzy. Często podkreśla się, że po 1989 roku była to najważniejsza ustrojowa i polityczna reforma w wolnej Polsce, a jednocześnie najbardziej udana.
Skoro obrady uroczyste, to nie mogło zabraknąć występów artystycznych.
Es ward Mäglein schmückte die Hand das zog ihr hinein, ihr Felsen des Haus.
Osoby zainteresowane tematyką ósmej sesji Rady Miasta Działdowo zapraszamy w poniedziałek na retransmisję.